Witajcie serdecznie. Nie wiem jak was, ale mnie niesamowicie irytują takie teksty w stylu Polacy kochają stare samochody. Zawsze jak w mediach pojawia się jakiś raport, z którego wynika, że średnia wieku używanych samochodów w Polsce to jakieś czternaście lat, to rozpoczyna się takie głupkowate biadolenie. Tylko nie wiem, czy wszyscy ci eksperci przerażeni napływem tych gratów zdają sobie sprawę przynajmniej z dwóch rzeczy. Po pierwsze, te dziesięcioletnie samochody okrzykiwane tak głośno motoryzacyjnym złomem to tak naprawdę świetne samochody, które prezentują się rewelacyjnie i bardzo dobrze się nimi jeździ. Po drugie, jak mamy kupować nowe samochody, skoro w ciągu ostatnich pięciu lat ich cena, ich średnia cena wzrosła o prawie siedemdziesiąt procent? Tak przynajmniej podaje Instytut Samar i nie jest to efekt inflacji. To efekt wzrostu kosztów produkcji nadmuchanych przez ekogłupoty. Do salonów wjeżdżają samochody wyposażone w jakiś obowiązkowy szajs, który nikomu do niczego nie jest potrzebny, ale podbija cenę. W tej chwili, żeby kupić sobie jakiś nowy samochód w salonie, musisz mieć w kieszeni przynajmniej osiemdziesiąt do stu dwudziestu tysięcy złotych. I ja się Was w dzisiejszym odcinku chciałem zapytać, co jest lepsze. Fabrycznie nowa, trzycylindrowa zabawka za około sto tysięcy złotych, czy taki stary dziesięcioletni gruz w tej samej cenie? I żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy, wybrałem kilka przykładów używanych samochodów spełniających te kryteria z Otomoto. Ustawiłem sobie takie parametry wyszukiwarki. Samochód dziesięcioletni, samochód z przebiegiem mniejszym niż dwieście tysięcy kilometrów, samochód bezwypadkowy, kupiony w kraju i zarejestrowany. I jeszcze zaznaczyłem diesle, bo one są najbardziej napiętnowane. Za sto tysięcy złotych mogę swobodnie kupić na przykład stusiedemdziesięciokonnego Mercedesa klasy E dwieście dwadzieścia z podstawowym dieslem dwa jeden i to właśnie będzie rok dwa tysiące czternasty. Za podobną cenę znalazłem B M W pięćset trzydzieści pięć D o mocy trzysta trzynaście koni. Było też Audi A siedem trzy zero T D I z przebiegiem sto sześćdziesiąt osiem tysięcy kilometrów albo stuczterdziestokonne Audi Q trzy dwa zero T D I, także z dwa tysiące czternastego roku. I to według tych ekspertów to są właśnie te gruzy, które zalewają nasz biedny rynek. Jestem przekonany, że kiedy po takiego medialnego eksperta podjeżdża właśnie taka taksówka, to on nawet nie wie, z jakim samochodem ma do czynienia i wydaje mu się, że jedzie dwu-, trzyletnim autem. I podkreślam, wszystkie te samochody, które znalazłem sobie na Otomoto, to są samochody bezwypadkowe, deklarowane jako bezwypadkowe, krajowe, zarejestrowane w Polsce z przebiegiem niższym niż dwieście tysięcy kilometrów. Naprawdę jest w czym wybierać. A teraz zastanówcie się, co można kupić w salonie za te sto tysięcy złotych. No można kupić trzycylindrowe, kolorowe cacko z downsizingowym silnikiem o pojemności jednego litra. Oczywiście będzie miało klimatyzację, będzie miało elektryczne szyby, będzie miało jakiś tablet w środku. No i oczywiście jakoś tam jeździ, to nawet dynamicznie i elastycznie, bo przecież ma turbodoładowanie. I wiemy także, że te samochody tak naprawdę nie są jakieś koszmarnie złe, bo Nawet w tych komentarzach, które możecie przeczytać na moim kanale, wynika, że litrowym silnikiem jeden zero T S I Volkswagena czy litrowym silnikiem Renówki T C da się bez problemu przejechać nawet trzysta tysięcy kilometrów bez remontu. Więc przynajmniej niektóre z tych jednostek jakoś tam się sprawdzają. Ale czy takimi samochodami jeździ się choćby porównywalnie do tych dziesięcioletnich aut klasy wyższej? Przepaść, jeżeli chodzi o wyciszenie, przepaść, jeżeli chodzi o wyposażenie, przepaść, jeżeli chodzi o komfort jazdy i przepaść, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Ja wiem, że te trzycylindrówki mają pięćdziesiąt poduszek, że mają komplet gwiazdek w testach Euro N C A P, że mają wszystkie systemy, które myślą za kierowcę, ale te większe dziesięcioletnie samochody mają ponad metr maski przed kierowcą, mają większą kabinę i znacznie bezpieczniejsze, większe fotele. Więc gdybym miał się zderzać, to wolałbym chyba siedzieć w tych dziesięciolatkach. Ja wiem, że zabrzmiało to trochę kontrowersyjnie, ale tak naprawdę to my powinniśmy mieć wolny wybór. Tymczasem Unia robi wszystko, żeby eksploatacja tych starszych samochodów stawała się nieopłacalna. I teraz Was zaskoczę. Być może właśnie przez to okaże się, że wybór takiego trzycylindrowego samochodziku w salonie, takiej zabaweczki, może z ekonomicznego punktu widzenia okazać się znacznie bardziej uzasadniony. Jakie są plusy i minusy zakupu takiego dziesięcioletniego gruza? O plusach już powiedziałem. Osiągi, komfort, bezpieczeństwo, precyzja prowadzenia, właściwości jezdne. No ale teraz coś o minusach. No po pierwsze, to wszyscy wiemy. Kupujesz takie używane auto, nigdy nie da się przewidzieć kosztów eksploatacji. Jeżeli masz szczęście, będziesz jeździł i nie dokładał. Jeżeli masz pecha, no to na remont wtryskiwaczy, turbosprężarki, automatycznej skrzyni biegów czy układów oczyszczania spalin wydasz bez problemu nawet dwadzieścia tysięcy złotych i to nie będzie jakaś wygórowana kwota. Ale to nie wszystko. Zobaczcie, że te dziesięcioletnie samochody to jest rocznik dwa tysiące czternaście i bardzo często mają normę Euro pięć, a nie Euro sześć. A to oznacza, że będą sukcesywnie wykluczane z rynku. Najpierw strefy, później jakieś opłaty. Być może jeszcze nie teraz, być może jeszcze nie przed wyborami do Europarlamentu, ale docelowo będzie się tymi autami jeździło coraz trudniej. I to jest taki moim zdaniem mały zamach na wolność obywateli. Pracowałeś, oszczędzałeś, kupiłeś. Być może nawet kupowałeś taki samochód w salonie, ale ktoś teraz wpadł na taki pomysł, że nie powinieneś nim jeździć, bo coś tam. Więc oddaj go za pół darmo na Ukrainę albo zezłomuj i idź po nowy. Tylko żaden z tych unijnych pseudoekspertów nawet się nie zająknie, że jeżeli teraz pójdziesz i kupisz sobie ten nowy samochód, to za ileś lat znowu ktoś ci powie, że masz go oddać na złom. Bo pył z opon, bo nie taki olej, bo nie takie paliwo, bo coś tam. I będziesz miał go zezłomować. No i teraz coś na temat tych samochodów fabrycznie nowych. Narzekam na nie, ale jak dobrze pomyśleć i rozejrzeć się w gospodarce, To właśnie w tej chwili może być tak, że zakup tych samochodów może okazać się naprawdę korzystny. A wiecie dlaczego? A dlatego, że od przyszłego roku ceny samochodów nowych znowu drastycznie wzrosną. I to nie chodzi jeszcze o podwyżki związane z normą Euro siedem. Niedawno w wywiadzie dla Rzeczpospolitej Jacek Pawlak, prezes Toyota Central Europe, powiedział, że znowu zbliża się duża podwyżka cen aut. Od początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku wchodzą nowe, bardzo restrykcyjne regulacje emisji C A F E. Części producentów będzie bardzo trudno je spełnić. Małym autom miejskim grozi wyginięcie, mówi Jacek Pawlak, prezes Toyota Central Europe. Wyjaśnijmy, od początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku wchodzą nowe, bardzo restrykcyjne regulacje C A F E. To nie są jeszcze normy emisji spalin, więc będzie można sprzedawać samochody przekraczające limit, ale za tę nadwyżkę producenci będą musieli płacić kary. I są dwie możliwości. Albo auta doposaży się w jakieś dodatkowe systemy, więc ceny wzrosną, albo producenci doliczą do cen aut właśnie te kary za przekroczenie emisji. W obu przypadkach oznacza to kolejny wzrost cen i to jeszcze przed wprowadzeniem normy Euro siedem. Prezes Toyota Central Europe przewiduje, że małym autom miejskim grozi po prostu wyginięcie. Jeśli mówimy o dopłatach równoważących kary emisyjne na poziomie trzy do pięciu tysięcy euro, to łatwiej taką kwotę będzie doliczyć do ceny dużego suwa niż do auta miejskiego. I zobaczcie, ten trend widać już dziś. Jeszcze niedawno mieliśmy w salonach całą gamę małych samochodów. Volkswagen Up, Toyota Citigo, Peugeot sto sześć, Citroen C jeden, Opel Adam. A teraz zostało już z tego wszystkiego zaledwie kilka modeli. W segmencie B dzieje się dokładnie to samo i powoli znikają z rynku samochody kompaktowe. A zatem widzicie, że Unia w tej chwili robi wszystko, żeby odebrać nam auta, a przynajmniej zmienić nasze zapatrywania i chęć posiadania auta na własność na rzecz auta na wynajem. I przechodząc do podsumowania, choć wychowałem się na samochodach klasycznych, to wydaje mi się, że w tej chwili te śmieszne, małe, trzycylindrowe pikusie zaczynają wygrywać, jeżeli chodzi o zdroworozsądkowy zakup, z tymi samochodami, z tymi wspaniałymi samochodami dziesięcioletnimi. I ta rywalizacja jest potwornie nieuczciwa. Unia manipuluje rynkiem na niewyobrażalną skalę za pomocą tej swojej stworzonej zasady, kto zanieczyszcza, ten płaci. Ale obecnie nie ma niestety żadnej parlamentarnej siły, która wywróci ten karciany stolik i pokaże wszystkim znaczone karty. A zatem moim zdaniem dziesięcioletni Mercedes to znacznie lepszy wybór niż jakikolwiek samochód trzycylindrowy nowy z salonu. Co więcej, myślę, że dziesięcioletnim Focusem, Astrą czy Golfem za jedną trzecią ceny auta nowego będzie się jeździło równie przyjemnie jak tym samochodem nowym. Ale jeśli przeanalizujemy dokładnie to, co dzieje się w tej chwili na rynku i mamy jakąś siłę nabywczą, to chyba jednak warto wybrać ten nowy samochód z salonu właśnie z ekonomicznego punktu widzenia. Bo czuję, że to jest taki ostatni dzwonek na to, żeby kupić sobie jeszcze po prostu jakiś mniej więcej normalny samochód. Po pierwsze taniej, bo już za rok będzie drożej, a po drugie bezpieczniej, bo będzie to jeszcze norma Euro sześć, a nie norma Euro siedem, która będzie już naprawdę całkowitą rewolucją na rynku samochodów, nie tylko spalinowych. Pozdro, cześć i do następnego.